W sobotnie popołudnie występująca w drugiej lidze Puławska Wisła podejmowała zespół Górnika Polkowice. Goście z Dolnego Śląska jeszcze rok temu występowali na boiskach pierwszej ligi. Kibice goli na stadionie przy Hauke Bosaka niestety nie zobaczyli. Spotkanie stało na wyjątkowo niskim poziomie, obfitowało w wiele nieudanych zagrań z obu stron, a w klimat, można by rzec, wczuła się także trójka sędziowska, która bardziej skupiła się na dyscyplinowaniu trenerów obu zespołów niż na kontroli boiskowych wydarzeń. Mecz można podsumować krótko, że się odbył. Sytuacji bramkowych było po obydwu stronach jak na lekarstwo. Spotkanie rozgrywane było głównie w środkowej strefie boiska. Tutaj drużyny zderzały się ze sobą, próbując jedynie wyprowadzać kontry. W pierwszej połowie najlepszą sytuację miał Mateusz Klichowicz, którego strzał zmierzający do bramki odbił głową jeden z obrońców. Chwilkę wcześniej bardzo dobrego otwierającego drogę do bramki dośrodkowania także Mateusza Klichowicza nikt z partnerów nie zamknął strzałem, a bezpańska piłka potoczyła się poza linię boczną. Na tym poczynania obu zespołów w pierwszej części można by zamknąć. W drugiej połowie Adrian Paluchowski po dograniu z prawej strony minimalnie chybił. Po strzale Mateusza Klichowicza z pola karnego piłka przeleciała nad poprzeczką. Końcówka spotkania zaostrzyła się, a kilka minut przed zakończeniem meczu Wisła grała w osłabieniu po czerwonej kartce Łukasza Wiecha. Pomimo tego remis Wiślacy dowieźli do końca. Wisła po 10 kolejkach ma na swoim koncie 14 punktów i dokładnie tyle punktów dzieli podopiecznych Mariusza Pawlaka od prowadzącej w lidze Kotwicy Kołobrzeg. Już za tydzień Wisła rozegra mecz derbowy w Lublinie z Motorem. Początek spotkania o godzinie 11:20. Wisła Puławy, Górnik Polkowice 0-0. Wisła zagrała w składzie w bramce Zieliński, dalej Hebak, Gwozdenowicz, Wiech, Azikiewicz, Kona, Puton, Kołtański, Przywara, Banach, Kaczmarek, Klichowicz, Majewski i Paluchowski.